Początek emerytury. To koniec Twojego grupowego ubezpieczenia na życie. Niestety tak. W dniu przejścia na emeryturę Twoje grupowe ubezpieczenie na życie przestaje obowiązywać, a wtedy o takie warunki jak w grupówce będzie już trudno. Właśnie dlatego nie czekaj do ostatniej chwili. Im wcześniej zadbasz o swoją polisę na życie, tym korzystniejsze warunki dla Ciebie przygotujemy. Dla Ciebie i Twoich bliskich. Twój wiek oraz stan zdrowia mają tu ogromne znaczenie. Zadbaj więc o swoją osobistą polisę wcześniej. Im wcześniej, tym lepiej. Ubezpieczenie na życie możesz mieć już od czterdziestu złotych miesięcznie. Warto dodać, że polis na życie możesz mieć wiele, polisę grupową i osobistą naraz. Gdy skończy się grupowa z pracy, pozostanie ta osobista.
Chcesz poznać szczegóły? Zadzwoń lub napisz. EuroCentrum Ubezpieczenia. Jesteśmy zawsze blisko Ciebie. Ubezpieczamy wszystko, co ważne.